Moim i Państwa gościem jest pani poseł Urszula Nowogórska z Polskiego Stronnictwa Ludowego. Pani poseł, rozpoczynamy rozmowę dotyczącą tej najbliższej może przyszłości, ale też tej troszkę dalszej. Na początek chciałem zapytać o ten pakt senacki, bo dwudziestego ósmego lutego został ten pakt zawarty. To jest taka asekuracja wszystkich partii opozycyjnych, można powiedzieć, w stosunku do koalicji rządzącej?
Nie, to nie jest asekuracja. Tak naprawdę wczoraj nastąpiło oficjalne podpisanie pewnego paktu przez negocjatorów, nie przez liderów politycznych, ale przez negocjatorów każdego ugrupowania. Po to to się dzieje, żeby tak naprawdę ugruntować tak naprawdę jeszcze mocniej tych, którzy się sprawdzili w działaniu, czyli tych senatorów, którzy w tej kadencji pracują rzetelnie dla dobra Polski i bezpieczeństwa obywateli. Więc nam na przykład z Polskiego Stronnictwa Ludowego bardzo zależy na tym, aby właśnie ci senatorowie, którzy okazali się wiarygodnymi ludźmi, żeby rzeczywiście mieli możliwość startu jeszcze raz w wyborach. I ten pakt tak naprawdę podpisuje się po to, żeby nie było konkurencji między nazwiskami. Więc to nie jest ugruntowanie czegoś przeciwko, przeciwko obozowi rządzącemu, tylko tak naprawdę to jest postawienie na ludzi, którzy się sprawdzili w działaniu.
No właśnie, tutaj wiemy, że do Sejmu będzie zupełnie inna konfiguracja, zupełnie inne działanie. To już jest pewne, że tutaj będziecie się porozumiewać z Szymonem Hołownią i z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt?
Wybory senackie, znaczy okręgi senackie i wybory parlamentarne troszkę się różnią od siebie, dlatego że tak jak tutaj na przykład na, na naszym okręgu, czyli na okręgu czternaście, okręg parlamentarny składa się z powiatu limanowskiego, sądeckiego, gorlickiego i całego Podhala. Natomiast okręgi senackie z tego samego obszaru są podzielone tak jakby na dwa, więc to wygląda troszkę inaczej. Więc działania związane z, ze startem w ogóle do, do polskiego Sejmu wyglądają troszeczkę inaczej. Rzeczywiście toczą się rozmowy z Szymonem Hołownią. Została podpisana lista wspólnych spraw, o które będziemy zabiegać. Natomiast to nie znaczy, że mamy budować wspólne listy. Tak naprawdę czas, myślę, że już niedługi, rozstrzygnie, czy rzeczywiście będziemy szli i będziemy robić wszystkie zabiegi związane z tym, żeby tą jedną listę utworzyć, czy też pójdziemy dwoma frontami. To jeszcze nie jest postanowione. Na, natomiast na pewno wiadomo, że w krótkim czasie, niedługim może, trzeba to będzie w jakiś sposób ustalić. Gdyby doszło do wspólnego startu na jednej liście Polskiego Stronnictwa Ludowego i Szymona Hołowni, na pewno wcześniej muszą być ustalone pewne kwestie programowe, które, muszę, które muszą być zaakceptowane przez dwa środowiska polityczne, czyli przez Polskie Stronnictwo Ludowe i koalicjantów oraz przez Szymona Hołownię i jego ugrupowanie. Wiadomo, żeby do tego doszło, Muszą być rozmowy również w poszczególnych strukturach, na poziomach gmin, powiatów, województw, no i potem na szczeblu krajowym, na Radzie Naczelnej, więc no, to, to będzie droga, którą musimy przejść, żeby ewentualnie uniknąć potem jakichś nieporozumień czy niejasności w sprawach programowych, a kluczowych. Bo jak Państwo wiecie, Polskie Stronnictwo Ludowe jest, można powiedzieć, ugrupowaniem troszkę konserwatywnym, jeżeli chodzi o przywiązanie do wartości. Więc to są dla nas bardzo ważne kwestie. Kwestie światopoglądowe dla nas też są bardzo ważne, więc tutaj wszystkie sprawy dotyczące tych tematów muszą być wcześniej ustalone, żeby, tak jak powiedziałam, nie było potem niejasności, niedomówień czy też jakichś wewnętrznych kłótni. Więc te kwestie muszą być ustalone przez wewnętrzne struktury i jednego, i drugiego ugrupowania.
Pani poseł, w grudniu, czyli nie najdalej jak dwa miesiące temu, był w Limanowej prezes P S L-u, pan Władysław Kosiniak-Kamysz, no i on stanowczo powiedział i nawet stwierdził, że dobrze by było, żeby pani była tą jedynką w naszym tym okręgu wyborczym.
Zobaczymy, jak to będzie. Natomiast bardzo się cieszę, że prezes Kosiniak tak powiedział, bo to dla mnie jest jakaś, jakaś, nie wiem, nobilitacja, czy też powiedzenie, że to, co robię, jest robione dobrze, więc za to dziękuję prezesowi. Natomiast, tak jak powiedziałam, formułowanie czy układanie list wymaga czasem pewnych ustępstw, czasem też gruntownych działań, w związku z czym jako poseł urzędujący pewnie na pewno będzie więcej takich wniosków, czy też takich uzasadnień, które będą sprawiały, że na tym pierwszym miejscu mogę się znaleźć. Natomiast, tak jak powiedziałam, są ustalenia, które czasem wymagają cofnięcia się w, w tył, wykonania tego kroku w tył, co zresztą już się zdarzało, na przykład w wyborach samorządowych w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy jako urzędująca przewodnicząca Sejmiku Województwa Małopolskiego znalazłam się na drugim miejscu, dając, że tak powiem, fory osobie, która była na pierwszym miejscu. W związku z czym różne rzeczy się zdarzają, ale na pewno jest to dla mnie bardzo miłe, że, że prezes powiedział, że predysponuje do tego, aby być jedynką na liście.
Pani poseł, tak się zastanawiam, czy pani swój matecznik wyborczy ma jeszcze na ziemi limanowskiej, czy bardziej gorlickiej, bo więcej pani swoich zdjęć z wydarzeń właśnie publikuje z tamtych stron. Dlaczego tak się dzieje?
E, Można powiedzieć, że są tak jakby dwie składowe tego, tego tematu, który pan teraz poruszył, bo na pewno tak, Gorlice, jeżeli chodzi o mentalność ludzi, o przyzwyczajenia, w ogóle o współpracę, o, o życie codzienne, jest bardzo podobne do Limanowej, czyli Gorlice i Limanowa są bardzo podobne do siebie, to są dwa podobne powiaty, ale z drugiej strony czasem się zdarza na powiecie limanowskim tak, że na ważne uroczystości nie dostaje po prostu zaproszeń. Ja nie chcę szukać usprawiedliwienia tych działań, one są dla mnie niedopuszczalne i niepoważne. Tym bardziej, że kiedy przypomnę sobie czasy Kiedy byłam jeszcze w Sejmiku Województwa Małopolskiego, to miałam żelazną zasadę. Jak wysyłaliśmy zaproszenia na uroczystości, które były, czy wydarzenia, które były organizowane przez Sejmik Województwa Małopolskiego, to zaproszenia dostawali według rozdzielnika wszyscy, od A do Z. Kto chciał, to przychodził, ale generalnie informacje mieli wszyscy. Natomiast tu widzę, że są troszkę inne tendencje. Czy to wynika z zawiści politycznej, trudno powiedzieć, ale mam nadzieję, że nasze małe środowiska tego typu działań będą unikały, bo generalnie to sprowadza się do tego, że ludzie się między sobą dzielą, a zupełnie niepotrzebnie. Bo tutaj w małych społecznościach, w naszych małych ojczyznach, w gminach, w powiatach powinniśmy się raczej łączyć w działaniu, a nie dzielić. Natomiast jeżeli chodzi o atmosferę współpracy, no to tak jak powiedziałam przed chwilą, znacznie częściej dostaję zaproszenia, zaproszenia do powiatu gorlickiego. Tam, gdzie mnie chcą, tam jadę. Tam, gdzie mnie nie chcą, po prostu się nie pokazuję, bo mam swój honor.
No to w takim razie może warto byłoby dopytać, czy nie było pani przykro, kiedy nie było pani podczas przywitania i pożegnania komendanta Państwowej Straży Pożarnej w Limanowej, bo to taki resort, który chyba pani jest trochę bliski, zwłaszcza że w parlamencie tym pani się zajmuje.
Resort bardzo bliski, bo przecież jestem członkiem Sejmowej Komisji Administracji i Spraw Wewnętrznych. Wcześniej przed pożegnaniem komendanta była narada roczna podsumowująca działalność Państwowej Straży Pożarnej i Ochotniczych Straży Pożarnych za rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Przez poprzednie lata gdzieś, no, jeżeli były te narady organizowane, to zazwyczaj zaproszenia były. Natomiast w tym roku nie wiem, co się zdarzyło, zaproszenia nie było. Mam nadzieję, że to niedopatrzenie, a nie, tak jak powiedziałam, antagonizm polityczny, bo to by źle świadczyło o naszym tutaj lokalnym środowisku.
Jak pani uważa, czy to, co się akurat w pani przypadku wydarzyło, to nie pokłosie tego, co dzieje się na górze, bo obserwując sytuację w mediach, oglądając telewizję publiczną, oglądając stacje mainstreamowe, T V N Polsat, no to tam widać, że ta walka jest, można powiedzieć, bardzo ostra, a pewnie będzie się jeszcze bardziej zaostrzała do no już wyborów, kiedy one nadejdą.
Każda kampania wyborcza to są swoiste igrzyska i tutaj wiadomo, że są wyścigi na oferty programowe, na działania, na atrakcyjność polityczną, to, to zawsze było. Natomiast muszę Państwu powiedzieć, że dzisiaj świętujemy czy obchodzimy Dzień Żołnierzy Wyklętych i wszyscy wspominają tych, których już tak naprawdę nie ma, którzy uczynili bardzo dużo dla polskiego społeczeństwa i naszej ojczyzny. Natomiast wszyscy jakoś zapominają, że żeby budować wolną i niepodległą, suwerenną ojczyznę, to trzeba dbać o jedność narodową, więc tutaj podziały, nawet te polityczne, nie są wskazane, a zwykła ludzka życzliwość i szacunek powinny być obecne na co dzień, nie tylko od święta.
Proszę powiedzieć, ma pani jakiś swój pomysł na to, żeby przekonać te osoby, które no, chciałyby na panią głosować, ale się zastanawiają, bo no, bycie posłem w opozycji, no to tak jak pani tutaj przed chwileczką chociażby wspomniała, nie zaproszą mnie na jedną uroczystość, drugą, trzecią, a będę uczestniczyć w takich jak no, troszkę mniejszych, o mniejszym oddziaływaniu społecznym.
Wie pan, panie redaktorze, ja nie zamierzam się zmieniać. Ci, którzy mnie znają, doskonale wiedzą, że staram się pracować rzetelnie i zawsze to robiłam i robić zamierzam nadal. Natomiast nie zamierzam podnosić swojej atrakcyjności ze względu na zbliżającą się kampanię wyborczą, bo to jest oszukiwanie wyborców. Natomiast jeżeli chodzi o moje dotychczasowe działania, wydaje mi się, że nasze tutaj lokalne społeczności powinny cieszyć się tym, że są ludzie, którzy chcą budować, łączyć, a nie dzielić. I jeżeli są tacy, którzy myślą inaczej, to powinni zmienić swoje, zmienić swoje przyzwyczajenia, czy nawyki, czy też nastawienie do, do wielu kwestii. Natomiast, tak jak powiedziałam, kampania wyborcza nie może narzucać ludziom stylu, trybu życia, bo kampania zaczyna się, kończy się, a ludzie lokalnie żyją, mieszkają, spotykają się na ulicy i teraz pytanie, czy sobie będą w stanie popatrzeć prosto w oczy, czy będą musieli siebie unikać i przechodzić na drugą stronę ulicy, kiedy się będą spotykać. Więc tak naprawdę to od każdego z nas zależy, czy pomimo różnic, które są w społeczeństwie, potrafimy się szanować. Bo jeżeli się potrafimy szanować, to naprawdę jesteśmy mocnym społeczeństwem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.